Szczęśliwi ludzie czasu nie liczą.
No jak nie?
Co kobiety chcą na święta? Co?
Lampę.
Lampa antydepresyjna?
Nieważne, biorę 3.
Co to jest siodło Diora?
Jezus, Justinka, kocham cię. Poczekaj, ale jakbyś mi się oddał, to na czym by to polegało? Ale nie widać twojej koszulki teraz. Bo fajnie jest z tą koszulką, co?
Cześć, witajcie!
Cześć.
To jest oczywiście nasz kanał Dowbory Be Happy. Nie wiem, czy jesteśmy dobrze oświetleni. Mam wrażenie, że ja mam wyjarane pół twarzy. Aśka znowu jest lekko ciemna, ale to specjalnie tak. Asia nie chce, żeby było widać zmarszczki. Zobaczcie, jaki mam piękną koszulkę, to od żony.
A skąd ją masz?
Od żony.
I to był prezent.
Świąteczny Darth Vader. Zobaczcie, u nas jest już bardzo świątecznie, a to oznacza, że oczywiście w tym okresie nie może być inaczej, aniżeli dużo tematów związanych ze świętami. Ważna sprawa na samym początku. Pamiętajcie o tym, żeby dawać nam subskrypcję, bo dzięki subskrypcji będziecie dowiadywali się od razu, że nowy odcinek wjechał na nasz kanał, a wiemy ze statystyk, że zaledwie 40%, niespełna 40% z Was, a nawet 35% z Was otrzymuje takie powiadomienia.
Mój mąż kocha statystyki.
Nie ja, tylko nasz analityk. Ale nieważne, dzisiaj z nim rozmawiałem, powiedział: powiedz waszym ludziom, żeby dawali subskrypcję, bo nie dają subskrypcji, przez to nie wiedzą o tym, że wchodzi nowy odcinek na kanał.
Ostatni odcinek był o tym, że zastanawialiśmy się, co ja mogę kupić mężowi. Jest w tej chwili, który? 7 grudnia? I ja nadal...
Szczęśliwi ludzie czasu nie liczą.
No jak nie?
Jest dokładnie 10 grudnia.
7, 10, jeden pies.
Jak wiecie, ja też zadałem pytanie wam, co kupić Jasi na święta i okazało się, że otrzymaliśmy mnóstwo niezwykle ciekawych wiadomości od was i teraz być może te właśnie wiadomości staną się również inspiracją dla was. Drogie panie, bo wiem, że głównie oglądają was panie, może wreszcie będziecie wiedziały, co chcecie, co potrzebujecie i na przykład podrzucicie ten odcinek swoim mężom, którzy to obejrzą i będą wtedy już mieli ułatwione zadanie. A więc to jest idealne.
I statystyki nam urosną. W końcu będą nas oglądać jacyś mężczyźni, bo mój mąż jest załamany faktem, że nas ogląda tak mało facetów.
Znaczy ja się bardzo, bardzo odpowiada, że oglądają nas głównie dziewczyny.
Podniecasz? A.
To też potwierdza moją teorię, że to ja jestem głównym magnesem w tym całym kanale, bo jak wiadomo, no ja przyciągam kobiety, a ty przyciągasz mężczyzn.
To cześć.
Skoro 15% jest tylko mężczyzn, znaczy, że słabo przyciągasz. Że jesteś mało pociągająca albo przyciągająca, jak to woli. Powiem wam, co tutaj dostaliśmy. Więc zacznijmy od tego, że najpierw Roxana Słupek, nasza jedna z najlepszych triatlonistek, odpisała mi, żeby kupić tobie rower szosowy, będę miał z kim jeździć na wiosnę.
Roxano, ja chciałam powiedzieć, że ja chętnie skorzystam z tej rady, natomiast będę jeździła sama, ponieważ mój mąż powiedział, że już nie będzie jeździł. To prawda?
Tak. Dobrze, Olga Paszkowska, nasza cudowna, wspaniała znajoma, jednocześnie aktorka, która gra z Joasią i oczywiście też żona Łukasza Nowickiego, pisała do mnie: ej, co kupić Nowickiemu help?
No ale to było pytanie o mnie. To ja nie wiem.
Dla Aśki już masz, podpowiedz, co fajnego wypatrzyłeś dla facetów.
Dla Aśki już masz?
No właśnie nie wiem, skąd wywnioskowała Olga Że ja już mam.
Że ty jesteś taki dobry, że ma... Widzicie, widzicie, wcale nie ma.
To się nazywa dobry PR. Kolejna osoba, to jest znowu nasz znajomy Tomek Dziemidowicz. Nowe auto dla Jasi.
Słuchaj.
Przesadzasz, Tomek, z tym budżetem. Ja mam taki budżet raczej na breloczek do auta.
Słuchaj. Słuchaj, jeżeli chodzi o nowe auto, to najbardziej interesuje mnie auto, nieważne jakie, ważne, żeby było wysokie, tak? Żeby mogła wjeżdżać spokojnie na krawężniki, tak?
Dobrze, chodzi o suwa. Nie stać nas. Ciepłe skarpetki. Podoba mi się budżetowo. Ty lubisz, nie lubisz.
Ciepłe skarpetki, mało sexy.
Ale marzniesz.
Mało sexy.
Ale marzniesz.
Mało sexy.
Szalik piękny.
Szalików mam w bród, ciągle gubię, nie chcę więcej.
Biżuteria.
Jak widać na załączonym obrazku, jestem cała obwieszona. Wszystkim poza biżuterią.
Następna propozycja. Bieliznę. Prezent dla mnie.
Ale wiesz co, właśnie to byłby prezent dla ciebie, więc to byłoby dosyć słabe.
Kolejna świetna propozycja. Motorówkę.
Ale dlaczego dla ciebie, dla mnie?
Widocznie lubisz, bo dużo sobie zrobiłaś zdjęć na motorówce.
Nie, poczekaj, ja mam wrażenie, że te wszystkie osoby to followują ciebie, kochają ciebie i piszą o tobie, nie o mnie.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kolejny telefon.
No, nie powiem, że nie jestem zainteresowana taką ofertą.
Antydepresyjną lampę Ludwik z rodzinki.pl kupił żonie i jej się spodobało.
Antydepresyjną lampę to chcę. Biorę dwie.
Co?
Lampę.
Lampa antydepresyjna?
Nieważne, biorę trzy.
Pierścionek, kolczyki z brylantami.
Dowbor jest bardzo skąpy.
Oszalałaś? Dama z łasiczką, czyli oszalałaś.
Dowbor by mi kupił pierścionek z cyrkoniami i więcej nic.
Tygrysa?
Ale jakiego? Jezu, to moja Monisia napisała.
Nie.
Monika, tak, to jest moja Monika.
Że tygrysa?
Monika, jakiego tygrysa? O czym ty mówisz?
Ja jestem tygrysem. Ona ma już tygrysa. O! To jest prezent na miarę naszych czasów i możliwości. Panie Maćku, nic nie kupuj, oddaj siebie.
No dobra, ale jakbyś mnie...
Jestem cały twój.
Poczekaj, ale jakbyś mi się oddał, to na czym by to polegało?
No, przyszedłbym wypachniony, położyłbym się i czekałbym na to, co się wydarzy.
No. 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 Nie, no chyba jaja sobie robisz. A coś więcej? Jakaś inicjatywa? Coś?
Inicjatywa byłaby taka.
Kolacyjka? Nie wiem, posprzątałbyś trochę, poprał?
Jest propozycja, żeby kupić książkę Gąsowskiego z autografem.
To jest jakiś ten. Już mamy.
Wiecie, do czego służy, nie? Słuchajcie, już nie ma pierwszych 150 stron, bo świetnie rozpalała kominek. Piżamy. Piżamy.
Piżamy. Tak, piżamy by mi się przydały, bo ciągle śpię w koszulkach. Dobry pomysł.
Jeszcze takie z guziczkami.
Takie z guziczkami na całą długość.
Chomiczka. Chomiczka?
Ale że ja chcę chomika, to chyba dzieci chcą chomika. Bo jak kupię chomika, znaczy ty mi kupisz, znaczy Mikołaj mi kupi chomika, to dzieci będą z tym chomikiem i dadzą nam święty spokój.
Sexy body. Miałem wrażenie, że body to odeszło do lamusa już.
Nie, body dalej jest w modzie.
Pamiętam, że to body to zawsze był straszny. Na początku, dopóki nie skumałem, że to jest body, to strasznie utrudniało sytuację w sytuacji.
A body? Dobra, nie opowiadaj mi o swoich byłych. Haj, to jest teraz...
Człowiek się strasznie musiał namęczyć, zanim odkrył, dlaczego te majtki nie mają końca.
O Jezu. No widzisz, a teraz nie masz takich problemów. Pff.
To jest fajne. Fajną sprawą są bony, tylko nie takie do sklepów, a ręcznie robione. Na przykład bon na leniwy wieczór.
Czyli dostaniesz ode mnie bon, że daję ci 24 godziny, no tak jak ten święty spokój, co ja wybrałem sobie. Mój święty spokój niestety wciąż nie został skonsumowany.
No dobra.
Tutaj to jakiś pan jest na zdjęciu, więc mniemam, że to męskie zdanie i tu się zgadzam, rózgę.
Ale zobacz, jaki uśmieszek zrobił.
O! 5-letnie obligacje skarbowe.
Sam se kup.
To jest dobra inwestycja, dbam o twoją przyszłość.
Nie, bo tam jest taka gwiazdka i w przypadku pandemii nie może tego wypłacić, więc jeżeli nagle będzie potrzebowała gotówki, to nie będę jej mogła wyjąć. Zły prezent.
O, bon na skok z samolotu. Pytanie.
Tak jak ty nie lubisz, tak i ja nie lubię.
Sekundę. Bon na skok z samolotu. Czy ze spadochronem, czy bez? Bo czy to jest dla mnie prezent, czy dla małżonki?
Bo prawda jest taka, że ja tak samo jak Maciek nie lubię takich prezentów.
Nowy pierścionek.
No przydałby się.
A gdzie jest stary?
Ukradł mi ktoś.
To jest bardzo ciekawa historia. Słuchajcie, i Joasia od zawsze, odkąd miała pierścionek zaręczynowy, zawsze ginął jej i zawsze twierdziła, że ktoś jej ukradł.
Mam jeden pierścionek i mi go ukradli. To prawda!
Nawet do tego stopnia, że kiedyś twierdziła, że jak nam okradli dom, to też jej ukradli ten pierścionek. I później jak duże było jej zaskoczenie, kiedy okazało się, że podczas sprzątania szaf parę lat później pierścionek ukradziony w magiczny sposób znalazł się w jednej z szaf.
No ale dalej go nie mam.
Ja uważam, że on był ukradziony, a potem włamali nam się drugi raz po to, żeby go odstawić na miejsce, bo wiedzieli, jak...
Ukradli mi go. Ukradli mi go! Nie mam go! Dobra, ja muszę zakończyć ten temat. Ten pierścionek był malutki. Ten diamencik był taki, że naprawdę trudno go było zauważyć. I prawda jest taka, że on po prostu się zapodział, bo on był mały. Gdyby był duży, to bym go na pewno nie zgubiła.
Zarezerwuj wakacje, mnie to zawsze cieszy. Pozdrawiam.
To jest super pomysł. <gasps> Masz, już.
Że wakacje?
Koniec. Tak, nawet 5 dni. Proszę, proszę, proszę.
Pobyt
Widzicie, już mam, a ten czyta dalej.
w spa dla dwojga. Ale przepraszam bardzo, ktoś powiedział, że taki prezent ma być dla mnie karą jednocześnie. Spokój.
Święty, to też, tak, zawsze.
O, piękne. Mój mąż mówi, że dostanę gumowy młotek, żeby mi wybił głupie pomysły z głowy.
Ale ja nie mam głupich pomysłów, więc to chyba nie do mnie, nie? Mógłbyś skomentować? Pasek do siodła Diora, bo biedna ciągle nosi bez.
Co to jest siodło Diora?
Jezus, Justinka, Justinka, kocham cię, skąd wiedziałaś? Kurde, nie mogę tego kupić nigdzie.
To jakiś... Przepraszam bardzo, ale mam wrażenie, że to jest jakiś tajemny kod. Co to jest pasek do siodła Diora?
No mam torebkę rzeczywiście i nie było paska. I bez tego paska, no bo to wygląda jak siodło.
Dlaczego to się nazywa siodło?
Kurde, Justinka, jesteś boska.
Ale skąd ktoś to wiedział?
Nie wiem. Justinka, kocham cię. Odezwij się do mnie. Ale Gaga Gila napisała, że masz mi nic nie kupować. I nie wiem dlaczego Gaga też się odezwij. Chciałabym wiedzieć dlaczego, nie?
O, proszę, Donata z Biedry. Ktoś wreszcie mnie dobrze posłuchał.
Ty, ale to jest dobre.
Bilet na Malediwy z przyjaciółką. I prawdę mówiąc, całkiem spoko.
Dobra, ale to patrz.
Wszyscy tą biżuterię chcą, ja nie wiem, o co chodzi. Już chyba więcej nic nie ma.
Chcę powiedzieć, że tak jak kiedyś marzyłam o tym, że mój mąż zrobi tak kiedykolwiek, że Że mój mąż tak zrobi, kiedy...
To jest czapeczka Świętego Mikołaja na miarę naszych możliwości, jeśli chodzi o prezenty.
Że tak kiedykolwiek mój mąż tak zrobi, że się na przykład dogada, jak jeszcze pracowałam w serialu z agentką, albo jak bez agentki, że na przykład się dogada, zobaczy moje terminy i weźmie mnie gdzieś na jakiś wyjazd króciutki, to myślę, że ten prezent byłby najlepszy. O niczym innym nie marzę, żeby wygrzać dupkę.
W ciepłym miejscu zimą? Mam świetny pomysł.
No. Jedź tam sama. No nie, no ej.
Niedaleko nas jest elektrownia, elektrociepłownia Siekierki. Tam też jest bardzo ciepło i nie trzeba latać samolotem. I nie będzie kwarantanny jakby co.
Dowbor, ja nie mogę z ciebie. Jestem przerażona po prostu twoim dusigroszstwem.
Co kobiety chcą na święta?
Wiesz co, chyba najbardziej naprawdę chciałabym po prostu móc chwilę odpocząć od dziecka młodszego, no.
Bo starsze już jest okej, nie?
No, jakbyś coś zrobił z nią takiego, żebym mogła odpocząć, ale co?
Może wy macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach, co ja mogę zrobić ze starszym dzieckiem, żeby ja się mogła odpocząć.
Znaczy z młodszym dzieckiem, bo
A przepraszam, z młodszym dzieckiem, bo ze starszym dzieckiem to przecież żaden problem.
wyjdziesz na narty na cały dzień i tyle cię ten. Albo na Górkę Szczęśliwicką, albo na sanki.
Może macie jakiś pomysł, co zrobić z młodszym dzieckiem, żeby starsza pani mogła chwilę odpocząć. Z okazji Bożego Narodzenia. Taki prezent, taki bon.
Ale ja nie wiem, ty tak... Starsza pani, naprawdę?
No bo młodsze dziecko, starsza pani ładnie brzmi tak literacko. Kochani, jak widać, przygotowanie prezentu na święta Bożego Narodzenia nie jest łatwym tematem. I już kolejny odcinek zastanawiamy się, jak to dobrze zorganizować. Ja powiedziałem, co chcę. Święty spokój. Joasia twierdzi, że wystarczyłoby jej, żebym zabrał jej starsze dziecko.
Nie, ogrzać dupkę.
Młodsze dziecko.
Ogrzać dupkę gdzieś w ciepłym.
Z młodszym dzieckiem?
Ze wszystkimi. No ale to ma być mój prezent czy twój?
Ja zawsze tak robię prezenty, żeby twój prezent był też i moim prezentem. Albo żebym coś
No ale to ty, już uzgodniliśmy wcześniej, jesteś egoistą, a ja jestem jednak osobą, która kocha wszystkich, zwłaszcza swoją rodzinę.
Dobrze, kończąc temat, chcielibyśmy Was bardzo serdecznie już teraz zaprosić na nasz kolejny odcinek za tydzień, a za tydzień, moi drodzy, no jestem ciekaw, czy pamiętasz.
A, będzie wyjątkowy odcinek, ponieważ będziemy obchodzić rocznicę.
Nie, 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 nie.
Nie naszą rocznicę. Pierwszy rok istnienia naszego kanału, słuchajcie. I właściwie naprawdę stuknie nam dokładnie, dokładnie w czwartek.
Dokładnie tak. Dokładnie będzie rok od czasu, kiedy opublikowaliśmy pierwszy film, dlatego...
Słuchajcie, ja się nadal zastanawiam, kto chce patrzeć na siwego Dowbora i rozczochraną Koroniewską.
Już skończyłaś?
Nie.
Będzie fajnie. Wpadajcie do nas za tydzień, pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o tym, żeby oglądać też inne nasze filmy.
Łapki w górę, łapki w dół.
Dużo komentarzy, bardzo, bardzo prosimy. I jak Wam się podoba, to możecie zawsze to zaszerować komuś innemu.
I pamiętajcie o subskrypcjach. Te subskrypcje są dla nas bardzo ważne, przynajmniej dla Dowbora, do jego analiz.
Bo ty nie wiesz, po co to jest. Dzięki, do zobaczenia, pa.